Dzień dobry. Pracujemy, robimy sobie kolejny element ula. Słuchajcie, ktoś dzisiaj napisał, ktoś dzisiaj napisał y, o tym właśnie, y, co to za y, metoda wychowu matek jest. Słuchajcie, to jest zlepek różnych rzeczy, które ja widziałem w życiu. Yy, I zwyczajnie, jak sami widzicie, yy, radzę sobie z tym, żeby nie przekładać larw, nic nie kombinować, nie mieć żadnych dziwnych rzeczy, tych rodzin specjalnie jakoś nie ustawiać. Yy, tak, tylko wybrać sobie te, które mają hodować, to mają być yy, jakby najlepsze pszczoły, że wydaje mi się, że po prostu są zdrowe, tak? Yy, I, i tyle. I dużo miodu nosiły i, i też te pszczoły, które mają nam wychowywać te matki, te, te, te jajka nam ciągnąć, te larwy, to one mają te, co będą mleczkiem je właśnie karmić, to, to one, to, to, to nie to, że ja sobie wyhoduję matki, tylko te pszczoły te same wyhodują te matki, tylko po prostu zwyczajnie my musimy im umiejętnie to wszystko podłożyć, żeby one miały szansę zrobić je jak najlepsze, tak? To by było tyle, słuchajcie. E, więc tak, te pierwsze dwa lata, co ja tam siedziałem e, na tych pasieczkach u tych dziadków, to słuchajcie, była <laughs> historia była na całego. Oni tam, <clears throat> ja nie wiem, no, ten co ja u niego głównie siedziałem, to, to nie robił nic. On miał tam pięćdziesiąt rodzin, ale on, on około, nie? Około, ja mówię, to on, ja nie widziałem ani razu, żeby on coś kombinował, żeby mieć matki specjalnie. No nie? No. I prowadził tą swoją pasiekę elegancko. Miał tych pszczół tam masę, różne miał te pszczoły. A ja wymyśliłem sobie coś takiego, że muszę to wszystko przedłużyć, że ja nie chcę rujek, ale muszę sobie to wszystko przedłużyć względem pożytku, więc y, po prostu tym wycinaniem tych y, mateczników ratunkowych y, i, i, i później przeciąganiem na ramce, na przykład teraz już mam te mateczniki, ale to jest w sumie dla mnie w tej wieży ramka przeciągająca, więc ja te mateczniki będę chciał stamtąd wyciągnąć i dać im nowe jajka, tak? Do robienia sobie, żeby je przeciągnąć. I wtedy jak będą te drugie jajka już i będą jakieś mateczniki sklepione, to już będziemy prawdopodobnie je też rozbierać. Tak? Jeśli chodzi o ten rok. Yy, więc to by było tyle, jeśli chodzi o to. Ja w książce, słuchajcie, wyczytałem, w książce wyczytałem takie coś, że gościu wycinał sobie taki kwadracik W ramce i on to dawał, nie wiem, on jakoś to robił, że to po prostu podawał i że na tej ramce się pojawiły mu te mateczniki w tych miejscach, akurat gdzie jest ta dziurka. No ogólnie dla mnie, no to, to, to jest... No to ja wiem, że te pszczoły by nie porobiły mi wcale, gdzie ja tu, nie, zrobiłem tę dziurkę, <laughs> więc sobie to pominąłem, więc jakoś to po prostu robię tak, że staram się to wkładać właśnie na takich jakichś małych plasterkach. Ja widzę, że teraz jak jest wrzątek i w ogóle, i w ogóle i tak dalej, to te pszczoły budują mi tam te plastry na tym wszystkim, nie? No ale to spokojnie, zobaczycie, te plastry jeszcze powkładamy w te moje ramki, więc to się nic nie podzieje. To nie jest tak, że to ja zmarnowałem to wszystko. Yy... I tak, i, i jedziemy dalej z tą wycho- metodą wychowu. Co to jest za metoda? To jest taka metoda, że ja nie potrzebuję nic, ja potrzebuję tylko te pszczoły i te ule. I to jest koniec. Jakiś nożyk i tam kilka takich drobnych rzeczy, z którymi jesteśmy sobie w stanie łatwo poradzić. I wystarczy w odpowiednich momentach pójść do tych pszczół i to wszystko porobić. Uważam osobiście, że rodzina, która jest wychowująca, to musi być tak zdrowa i te, ma, i te jajka, które podkładamy, e, to najlepiej zbytnio nie zmieniać rasy, bo one wtedy też niechętnie, słuchajcie, chcą ciągnąć. Ja mam wrażenie, że jak chcemy tak typowo zmienić rasę jajkami, to one czasami tak jakby pociągną te mateczniki, ale potem jeszcze będą z tego próbowały robić cichą wymianę, więc yy, wkładamy trochę podobne pszczoły do siebie, chyba że już jest przymus, nie? Tak jak widzicie z tymi ostrymi, to ja tam włożyłem jakieś w ogóle inne, nie? No, w tym momencie zobaczymy, co się z tym wydarzy. Mm, ewentualnie później możemy wszystko połączyć, pozmieniać i tak dalej. Mm, wychowu tematek do momentu na przykład, że ona jest unasieniona. No to tak, jak na przykład teraz mam tą moją wieżę i bym chciał wybrać jutro miód, nie? Czy tam pojutrze. Przychodzę do tego ula rano. Wybieram miód, zanim one przyniosą jakikolwiek nakrop. Wybieram to wszystko, rozpieprzam tą wieżę, zbijam ją do korpusa czy tam półtorej i w tym momencie yy, daję im tą ramkę, na której one siedziały na tych, na tych swoich matecznikach. I przychodzę na, tego samego dnia jak ten miód, to sobie przygotowywuję ule do tego, żeby ją podzielić. Przychodzę na kolejny dzień rano, rychło, zanim pszczoły zaczną latać, dzielę tą rodzinę na te kawałki, dzielę na te mateczniki i wywożę. I wszystko. I ewentualnie dam syropu, tak? No. Jak teraz już ten rzepak przestał tak kwitnąć, no, to jak wywiozę je na takie gołe pole, to lepiej, żeby ten, żeby miały trochę, tak. I w tym momencie wywozimy sobie te nasze matki, te nasze mateczniki z tymi podzielonymi pszczołami.
Tak. I robimy te nasze weselniaki. I jak to się nam unasieni i się zrobi już porządny czerw po tej matce, to jesteśmy w stanie ocenić, jak ona w miarę nam wyszła, tak? Jeśli cokolwiek nam nie wychodzi, automatycznie to kasujemy i robimy coś kolejnego. Nie bujamy się z czymś, co twierdzimy, że jednak chyba nam coś nie wyszło, nie? Albo ta matka coś z lotu nie wróciła i tak dalej, i tak dalej. To właśnie tak. I to jest cała moja filozofia robienia tych, słuchajcie, mateczników i tych różnych rzeczy do, do właśnie, do podkładania tym pszczołom. Mm, mam jeszcze sporo czasu, widzę. Historia jest, słuchajcie, taka. Jeszcze. No, że w tym, że tak, że jak ja to robię, to ja na przykład jak mam rodzinę, która mi coś jest z nią nie tak, tak, to ja w tym momencie już y, na siłę nie zmieniam matki w tej rodzinie, nic nie kombinuję, tylko po prostu już ją pociągnę do tego momentu, kiedy będę musiał powycinać te mateczniki ratunkowe, powycinam te mateczniki ratunkowe, włożę im jakieś jajka, które będą miały tam sobie pociągnąć te mateczniki, potem rozbiorę tą rodzinę, zobaczycie, na przykład tą ostrą, rozbiorę ją i wtedy wywiozę sobie ją na dolne w kawałkach i ewentualnie jak ona mi tam nie porobi mateczników, to już w kawałkach ją wywiozę na dolne i ona ten. I co? I zwyczajnie jeszcze dołożę mateczniki te, które będę miał u mnie w ulach. Tak? W tych wieżach może jeszcze. I to by było wszystko, słuchajcie, jeśli chodzi o robienie tych mateczników, że ja, to ja specjalnie tego nie hoduję, ja po prostu tylko wykorzystuję te pszczoły na jakiś sposób, że one mi to wszystko porobią. Tak, w odpowiednich momentach w miarę do nich tam pójdę i to wszystko popodkładam i wysegreguję te pszczoły. I to jest taka metoda, no. I właśnie ja na to patrzę, że ja to robię od jajka, słuchajcie. Kiedyś ja robiłem wszystko. <laughs> No to y, robiłem też tak, słuchajcie, że na przykład one mi zrobiły te mateczniki ratunkowe w tym ulu, bo wyciągnąłem tą matkę, czy tam ją ubiłem. I wtedy na przykład później się już nauczyłem, że jak pociągnęły mi matecznik gdzieś z brzegu, to on był najładniejszy ze względu na to, że ja wiedziałem, że jak wyciągałem matkę, to tam było jajko. Nie? Więc one sobie wybrały te poszczególne jajka. I wydaje mi się, że po prostu jak ja im daję teraz, to ja właśnie im daję te jajka. Nie? Nawet zauważyłem po jajkach, że jajka jak tam w dwa dni coś za, zajajczyła, to, to że jedne sklepią y, tak, drugie tak. A wydaje mi się, że te, co sklepią na samym końcu, to trzeba je właśnie wykasować, nie? Te, które już y, ta larwa tam była, to tych już nie, tych już dalej nie brać, tych mateczników, nie? No.
I to by było, to by było wszystko, jeśli chodzi o robienie tej, moja metoda. Sami widzicie, jest proste. Ja dzisiaj poszedłem, ja mogłem ten plaster jeszcze bardziej tam sobie wyskrobać, żeby ten matecznik bardziej mi wlazł w tą ramkę. No ale to pierwszy raz zrobiłem w tym roku i tak zrobiłem i mówię, a niech jest, nie? Niech jest, zobaczymy co będzie. Tak. Pszczoły, ważne, ważne jest to, że jak włożymy taki matecznik świeżo zasklepiony, bo to też jest jakaś tam metoda, że jak przełoży świeżo ma zasklepiony, to tej larwy tak, ta larwa sobie na tym mleczku tam sobie jest i, i to nie jest tak, że ona nam jakoś spadnie typowo. No gorzej jakby spadła cał, całkowicie na dno matecznika, to czy tak, na ten czubek, tak, to może było gorzej, ale jak tam trochę się obsunie na tym mleczku, to ona sobie poradzi. Więc nie jest, nie jest źle, nie? I, i, i jak podłożymy takie rodzinki, co jest w stanie nam wygrzać ten matecznik, to, to jest w porządku. Ale jeśli jesteśmy w stanie takie ratunkowe sobie pociągnąć do momentu, że na przykład dzień przed y, ich wygryzaniem pójdziemy to robić, tak, albo ja czasami nawet mi się trafiało, że na rękach mi się wygryzały, tak przypilnowałem. Też możemy automatycznie dzielić, nie? Na te matki, które nam się wygryzały na rękach i też jest w porządku. Yy, tak, i to jest taka metoda wychowu. I to na przykład też fajnie się zgrywa, że jak ja mam te wieże i teraz na przykład podłożyłem te mateczniki, te, te jajka pierwsze, no to teraz mam sklepione mateczniki i od razu w tych rodzinach, gdzie chciałem coś zmienić, no to już przygotowałem je w międzyczasie, tak? I mogę sobie podkładać teraz te mateczniki na bieżąco, wyciągać te najlepsze mateczniki w tych wieżach, które są zrobione i je wykorzystać do tego, żeby w tych pszczołach, gdzie poszło coś nie tak, od razu coś pozmieniać, tak? W pierwszej kolejności. A później będziemy z tych rodzin, które są dość silne, ale będą tak, że będą później silne, nie? Po tych, bo wieże teraz będziemy rozbierać, a później, później też by się coś przydało do tego, do robienia tych mateczników. To będziemy wybierać jakieś tam rodzinki, które są, wykazują największy potencjał taki i będziemy na nich tam sobie robić ma mateczniki, żeby sobie potem dzielić różne rzeczy, nie? I, i też będzie fajnie. I to jest taka metoda zlepek różnych po prostu informacji i, i jakichś tam umiejętności, które nabyłem przez te, te jakiś tam dłuższy czas, tak? I, i dlatego mogę też o tym powiedzieć. I zdecydowałem się właśnie na takie robienie, bo uważam, że jest dość proste i ja po prostu yy, nie wychodząc z założenia, że pszczoły będę robił, bo ja muszę komuś coś sprzedawać i tak dalej, i tak dalej, yy, to, to zwyczajnie Ja nie muszę specjalnie ustawiać rodzin na to, żeby mi robiły te matki i tak dalej, że no, ja tego nie muszę w ogóle robić, nie muszę, ja nie muszę mieć żadnych ni starterów, nic, nic nie muszę mieć, po prostu te rodziny, które najsilniejsze są, najfajniejsze i zbierają mi ten miód, to one, one zwyczajnie przy okazji robią mi te mateczniki, tak? Tak. I to było to wszystko. I ja nie robię czegoś takiego, że teraz zostawię na przykład jeden matecznik w tej dużej rodzinie. <clears throat> Widzę, że tym miodem się zalewają, ale w tym roku nie ma aż takiej pogody. Bardziej będzie tej pierzgi, nie? Słuchajcie, zaraz mnie wyłączy, albo ja sam tam zdążę podejść. Jak ktoś by miał jeszcze pytania, skąd ja sobie wymyśliłem to robienie tych matek w taki sposób, no to tam jeszcze pisać. Może bardziej szczegółowo, bo, bo ja to taki temat jest dość obszerny, no ja nie mam jakichś specjalnych teorii na to, po prostu tak robię. I to było to wszystko. I życzę miłej nocy i miłej zabawy z pszczołami.